No to przechodzimy do części spoilerowej. Ci, którzy jeszcze tu są, a nie są jeszcze w kinie i słuchają tego, to niech teraz wyłączą i pójdą do tego cholernego kina, a ci, którzy już widzieli i chcą posłuchać, co sądzimy spoilerowo, to here you go.
To zacznijmy od tego, o czym mówiłaś przed chwilą, o którą walkę ci chodzi.
No ta scena, kiedy po raz pierwszy...
Sam początek, kiedy się poznają?
Tak, kiedy Gamora po raz pierwszy mu próbuje zabrać to orb i Rocket i Groot się tam zwalają i oni sobie wyrywają się sobie nawzajem co chwila, jedno z czwartym się bije, trzecie z drugim i bardzo mi się to podobało.
To było ładne, natomiast nie potrafię przecierpieć, jak to jest niesamowicie przypadkowe.
Ach.
Znaczy, nie. Znowu, bo to jest rzecz... Ja nie miałbym nic przeciwko temu, gdyby oni wszyscy się poznali, bo Quill ma kulę, Gamora chce kulę, a Rocket i Groot chcą Quilla, bo jest dla niego nagroda. To byłoby spoko. Ale nie, film nam wyraźnie mówi, że Shop i drzewo po prostu stoją tam sobie w tym mieście i przypadkiem odkrywają, że o, to jest Quill i przypadkiem dowiadują się, że to jest nagroda i to jest tak strasznie... No to jest kosmos, tam są tysiące planet i oni naprawdę tak przypadkiem się minęli na ulicy?
Ale to nie było, że oni się przypadkiem minęli, to było wyraźnie w scenie pokazanie, że Rocket skanował tą swoją maszyną tłum na zasadzie, czy znajdę tutaj kogoś, za kogo jest nagroda, bo jestem łowcą. I trafiło na Quilla.
No tak, i to jest właśnie tak niesamowicie przypadkowe.
No, ale no bo są czasami kosmiczne przypas rządzenia losu.
No,
No istnieje coś takiego. Karma is a bitch.
okej, dobra. Ponieważ ja byłem fanem Gwiezdnych Wojen tak bardzo długo, w sumie to nadal jestem i spożyłem strasznie dużo tego Expanded Universe, to jest właśnie to co mnie tak strasznie wkurza, że to jest ta galaktyka, która jest tak niesamowicie mała, bo tam się ciągle ktoś wpada na swojego znajomego na planecie, na której obaj nigdy wcześniej nie byli.
No słyszałeś, no Mad Max co chwila wpadał na tych swoich motocyklistów. No nie da się.
Znaczy, jakby logika moim zdaniem za tym jest taka, że no, gdyby oni wszyscy na siebie wpadli przypadkiem, to rzeczywiście to by było dziwne. Ale to jest tak, że Quill w tym momencie miał na sobie dużą nagrodę i gdyby nie pracz z Grootem, to by jakiś inny łowca się w to wplątał.
I mielibyśmy innego Strażnika Galaktyki, no.
Po prostu trafiło... Tak, i byłby inny, że to po prostu, że to nie jest zbieg okoliczności na zasadzie, że jakim cudem tam w ramach tych wydarzeń to jest kosmiczny zbieg okoliczności, tylko to jest taki zbieg okoliczności, który zaczyna film, znaczy, że akurat oglądamy film o tych postaciach, bo tak się
No dobra.
No to jest tak jakby mieć pretensje, że Luke się poznał z Hanem w momencie, kiedy zamiast Hana mógłby być dowolny inny przemytnik, tylko akurat trafiło na Hana.
akurat złożyło, że tak się poznały, no.
No to jest dla mnie to jest ten sam poziom.
O, nie, nie przekonałam.
Nie, po prostu. Nie no, nie jestem przekonany, ale nie chcę ciągnąć tej rozmowy w tym momencie.
No, dobrze.
Znaczy, w ogóle nie chcę jej ciągnąć, to nie jest tak, że zaraz za anteną ci wygarnę. Nie. Po prostu.
Dobrze. Czy mamy jeszcze jakieś spoilerowe uwagi? Jezu, jaki ten film był fajny! Tyle fajnych rzeczy o Chryste.
<laughs>
Nie, ja tylko chciałam powiedzieć, że dla mnie film jest ważny w momencie, kiedy ja się na filmie popłaczę. Ja wiem, że to jest głupie kryterium, ale to jest wyraźny znak, że nieważne, czy film był rozrywkowy, czy fabuła, czy technicznie, czy ten, jeżeli w jakiś sposób złapał mnie za serce i wycisnął te łzy, to znaczy, że dla mnie działał. Ja wiem, że ja jestem łatwa pod tym względem. Ja się wzruszałam na naprawdę badziewnych filmach, ale w moim jakby osobistym rankingu to jest dla mnie ważne.
Dobra, nie wiem, jak to ocenicie, ale dla mnie największym zaskoczeniem tego filmu było to, że Thanos miał gadaną rolę. Zwłaszcza, że wydawało mi się, że Thanosa obsadzili już po zrobieniu tego filmu, nie?
Nie, Josh Brolin?
Nie.
Jak to?
Josh Brolin było wiadomo zaraz po scenie po napisach, w którym to było, po Avengersach.
Od początku.
Zaraz po Avengersach?
Niedługo po Avengersach by ogłosili, że Josh Brolin będzie grał Thanosa.
Tak. Tak, tylko wszyscy się zastanawiali, w jakim zakresie się pojawi w Guardiansach, no.
To pewnie... Okej, to pewnie zdążyłem o tym zapomnieć. Okej. Thanos swoją drogą...
Fioletowy chłystek w fotelu, no co to ma być?
Nie no, ma swój styl, tak?
Znaczy
On zatrudnia ludzi, żeby robili rzeczy za niego.
no Thanos równie dobrze mógłby być tutaj Blofeldem. On robi za Blofelda, po prostu siedzi w fotelu i rozgrywa swoje pionki.
Kosmicznym kotem.
Ale zabili Alexisa Denisofa.
Kto? Co?
Ten aktor z Buffy i Angela, mąż Alyson Hannigan, podkłada głos pod tego majordomusa Thanosa.
Jeszcze nie zrozumiałem. A.
Ten facet, z którym Loki rozmawiał w Avengers, który teraz też się pojawia.
Nie wiedziałem. A, to, no tak, rzeczywiście.
A ja nawet nie wiedziałam, że to on.
No też nie. To jest...
No dobrze wiedzieć. Kolejny znajomy głos.
Dla mnie to też przedziwne było, że momentami oglądałem ten film i miałem wrażenie, że napisał go Whedon, bo tam są takie zagrywki iście Whedonowskie, gdzie mamy taki schemat, który zostaje obrócony w żart, gdzie na przykład właśnie jak Quill ląduje na Gamorze, po tym jak ją wyciąga z próżni i zaczyna dyskutować, że odnalazł sobie coś głęboko w sobie i potem to jest obrócone w żart. Tudzież ta scena, gdzie oni właśnie wstają po kolei i deklarują, że tak, że ruszą razem do walki. <laughs> Rocket na koniec, że za dobre. Tu akurat było ładne tłumaczenie, że pięć fujar w kółeczku.
Ale z tego co wiem, Gunn, znaczy może nie wiem, czy są z Whedonem kumplami, ale na pewno się znają i ja wiem, że ludzie z Marvela się konsultowali z Whedonem pod tytułem
Tak, Whedon od paru lat jest tam
Nie, na pewno.
fanem.
nie no, jest też Generalissimo i tam ma oko na to, co w innych filmach się dzieje.
To, co ja już od dłuższego czasu mówię, że mam wrażenie, że Marvel wygrywa na tym, że Marvel po prostu postanowił zaufać ludziom, których zatrudnia i po prostu właśnie no, bierze takiego Gunna i pozwala mu robić
Pomijając Ant-Mana.
Pomijają Sandmana.
O, jeżeli cokolwiek dobrego z tego filmu wyjdzie, to ja będę w takim ciężkim szoku.
akurat ja nie jestem tak wielkim fanem Wrighta, żeby twierdzić, że na pewno
Ale to już nawet nie chodzi o fanostwo Wrighta, to chodzi o to, jak ten film się sypie.
no tak, to może być, coraz bardziej się martwię o tego Ant-Mana, to może być pierwsza klapa Marvela.
<clears throat> Iron Man 2.
A, dobra.
Ja ostatnio go obejrzałam. Wcale nie jest tak źle. Ja naprawdę nie rozumiem, z czym jest
No wiesz,
Dobra.
problem.
nieźle. Iron Mana 2 dźwiga tylko i wyłącznie RDJ na swoich ramionach i to też z trudem. Ale no tak, że daje właśnie szansę, daje szansę swoim ludziom po prostu i nie wtrąca się za bardzo w to. I mam też trochę wrażenie, że to jest kwestia tego, że od lat tam w napisach się pojawia Avi Arad jako producent, tylko że Avi Arad już chyba po prostu zbiera swoją garzę i ma wszystko w dupie, bo jest za stary na to wszystko.
Ale wiesz, kto to jest Avi Arad? Avi Arad to jest facet, który pojawia się w napisach do tych wszystkich kreskówek i tak dalej i w ogóle nie miał wpływ na Marvela.
To jest tylko figurehead. Nie?
To jest facet z firmy zabawkarskiej, Toy Biz. On w życiu, wiesz, nie miał nic wspólnego z powstawaniem komiksów. To jest po prostu facet z firmy, która kiedyś wykupiła Marvela, zanim Marvela wykupił kto inny.
Znaczy, ja nie wiem, ja mam wrażenie, że dokładniej tam tej jego historii nie znam, ale mam wrażenie, że jakby czytałem o tym, że on tam się wtrącał, że przy tych pierwszych filmach, nie wiem, być może to było dla Sony, być może to było, wiesz, przy produkcji tam z Spidermana, że on tam się mimo wszystko tam trochę wtrącał. A teraz po prostu już ma to gdzieś, ale dobra, to już jest tylko moje wrażenie.
A propos rzeczy, które ludzie mają gdzieś, to jest kolejny po Zimowym Żołnierzu film, gdzie po prostu chcemy jak najszybciej rozprawić się z cameo Stana Lee. Tak krótko.
No, tak.
Miejmy to już ze sobą. To zdaje się, że Hitchcock wstawiał się do każdego swojego filmu.
Na otwarcie.
Tak? Nie, właśnie na początku nie, tylko potem stwierdził, kurczę, ludzie przychodzą na moje filmy i wszyscy czekają na to, kiedy tam będę i to ich rozprasza na seansie. To niech będę gdzieś na początku już we wszystkim kolejnym filmie.
Sprytne.
No tak jak mówiłem, że ten film stoi na postaciach, to co mi się podobało, to jest to, że tam jest kilka takich momentów, które krystalizują, skupiają jak w soczewce to, kim ta postać jest, na które film wcale nie kładzie, nie robi z nich całej sceny.
Mhm.
Więc to jak Quill się cieszy, kiedy w finale ten Choraf, czy jak mu tam mówi do niego per Star-Lord, to jest piękny moment.
<laughs> Tak.
Mm.
Tak.
Czy ten...
No właśnie wszelkie uśmiechy Groota. <laughs> Po prostu Groot jest po prostu jak taki wielki dog, który jest w stanie rozwalić wszystko, ale nie zdaje sobie sprawy z tego, co robi.
Groot jest po prostu bezcenny.
No dobra, a propos rozwalania wszystkiego, to jest coś, z czym ja miałem problem. Znaczy, moment, w którym on w finale tam nabija na swoją rękę tuzin żołnierzy, to jest strasznie brutalna śmierć. Wiadomo, to jest PG-13, tam nie ma kropli krwi, ale to jest...
Tak. Ale tak.
Nie, to był moment, w którym ja pomyślałem,
Ej, ale
Szczególnie ja wcześniej miałem taki
przesadzili.
w więzieniu.
jeden moment, gdzie on w więzieniu rzuca po prostu facetem i on spada gdzieś na dół i słyszymy krzyk i urwany krzyk. Gdzie, wiesz, ja na zasadzie, okej, on nie żyje, ale dobra, pomijmy to milczenie. Być może
Ale ja nawet...
Znaczy, tam...
wylądował na kostkach.
Umówmy się, w tym filmie jest dużo kreskówkowej fizyki, gdzie bohaterowie rozbijają się o ściany i w ogóle.
Tak.
No ale przebicie na żywca i walenie po ścianę, nie, to było... Mam wrażenie, że to wyszło dużo brutalniej niż Gunn myślał, że to wyjdzie.
Trochę tak.
A z drugiej strony, biorąc pod uwagę, do jakich filmów Gunn ma tendencję i jakie ma bardzo specyficzne poczucie humoru, ja uważam, że on siedział za ekranem i się brechtał jak głupi. Że to była jego ulubiona scena. Tak samo jak w już teraz po prostu ukochanej przeze mnie scenie właśnie otwarcia, kiedy po raz pierwszy widzimy Chrisa Pratta, kiedy on idzie przez to zrujnowane miasto, śpiewając, tańcząc i rozpidalając całą faunę, która tam jest. Po prostu totalnie na luzie, na zasadzie jep, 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 śpiewam do jaszczurki jak do mikrofonu. To było po prostu dla mnie taka kwintesencja Gunna, że ja stwierdziłam, tak, to jest taki film, ja to kupuję. Totalnie.
Jaszczurki.
No jakiś tam...
To wyglądało jak mysz.
No to były takie, no ale to były takie jaszczurowate gryzonie.
A propos myszy, w tłumaczeniu był żart a propos myszy. Kamil, zauważyłeś, że w tłumaczeniu był żart a propos myszy. W pewnym momencie Gamora coś mówi do Draxa na zasadzie, że coś tam, że przywalę ci princess na zasadzie, że księżniczko.
No.
I tłumacz to przetłumaczy na myszko.
A myszko.
I tak, nie jestem myszą, a ja Brecht.
Co do kreskówkowej...
Te teksty Draxa to była rzecz, z którymi tłumacz dziwne rzeczy robił.
Tak, bo nie...
Bo on miał trochę taki szekspirowski, że tak powiem, zaciąg przynajmniej w angielskiej wersji.
Tak, a po polsku trochę...
On mówił językiem bardziej dramatycznym.
Tak, po polsku to się trochę zgubiło.
Tak, sypało się jednakowoż.
Czy też rzeczy o... A, że jak grochem o ścianę. Jak jest ta
Tak.
Tak.
wymiana, że metaphors go over his head. Nothing goes over my head.
My reflexes are too fast.
I catch it. Co do kreskówkowej fizyki, to Mój drobny problem z logiką tego filmu, ale który po prostu przemilczę i stwierdzę, że no po prostu takie. Jak widzimy Ronana,
Czy właśnie nie zadeklarowałeś, że przemilczysz ten problem?
w sensie
Powie, a potem już nigdy więcej o nim nie wspomni.
oglądając film, bo to jest po prostu jakby konwencja i już trudno, gdzie Ronan jak zabija tego właśnie doradcę Thanosa, no to on po prostu tą energią łamie mu kark. Po czym jak rzuca Guardiansami po kątach, no to po prostu nimi rzuca. To po prostu ich odrzuca, wali po ścianach i jakby im się nic nie dzieje. Jakby widzimy, że on nie jest w stanie po prostu zwykłemu człowiekowi złamać kark. I jakoś tego nie robi, kiedy walczy z naszymi bohaterami.
No tak.
To taki drobny, <laughs> logiczna nieścisłość, ale no mówię, no po prostu to jest właśnie konwencja komiksowej fizyki. Cóż, co począć?
A mi się bardzo jeszcze jakby z takich finałowych wątków podobało We Are Groot.
No.
Moment, w którym Groot jakby ratuje całą resztę drużyny, który po prostu wzruszyłam się straszliwie. I potem jeszcze jak Rocket po nim płakał, to już w ogóle też beczałam jak głupia.
Ale dałaś się nabrać, że go odstrzelili na stałe?
Nie, bo jakby wiedziałam, znaczy, it's logic, to roślinka, wystarczy ją z powrotem zasadzić, to było dla mnie oczywiste, ale to, że jakby Rocket, znaczy inaczej, ja myślałam, że Rocket ma tę samą świadomość, którą ja ma, ale jego to mimo wszystko rusza, to mnie ruszyło, że jakby on mając świadomość, że jego kolega wróci, nadal nad nim płacze.
Znaczy on nie wiedział, no.
Ja wiem, ale
W filmie nie wiedział.
znaczy, wiem, ale po prostu miałam taki moment w filmie, kiedy sobie coś takiego pomyślałam i to mnie bardzo wzruszyło. No i jakby samo finałowe rozwiązanie, jak oni ostatecznie tego Ronana, prawda, pokonują.
To było tak kreskówkowe.
Ale to było oj!
Siłą przyjaźni i miłości.
Z naszych połączonych mocy powstaje ja, kapitan przyjaźń!
Ale to miało sens, ale przynajmniej to miało sens, że to nie była tylko czysta siła woli bohatera, no, tylko rzeczywiście jakby rozdzielili między siebie tą zabójczą moc
Mi się to podobało.
Nie, okej, nie, wiesz co, bo ja mówię, że kreskówkowe te mielizny scenariuszowe i w ogóle, i że to wszystko kreskówka.
tej kuli.
Problem w tym, że to jedna z moich ulubionych kreskówek, to znaczy ta scena, dwie sceny w tym filmie tak mi się kojarzyły z kreskówką o X-Menach z Fox Kids, X-Men TAS. Właśnie to trzymanie się za ręce, żeby tam siły życiowe i coś tam. Jak kreskówka robiła adaptację sagi Feniksa. W komiksowej sadze Feniksa Jean Grey ginie, w kreskówkowej natychmiast zmartwychwstaje, ponieważ oni łapią się za ręce w kółeczko i Feniks odbiera ten część siły życiowej każdego z nich i wskrzesza Jean Grey. Więc to było pierwsze, co mi się skojarzyło. A drugie to jak w kółeczku wstają i po kolei przyłączają się do Quilla, to jest jedna z moich ulubionych scen z tamtej kreskówki, to jest finał pierwszego sezonu. Jak decydują, czy pomóc ten człowiekowi, który nienawidzi mutantów i wszyscy ostatecznie po kolei się decydują i Tylko Magneto za nimi patrzy i mówi, że są idiotami.
Dla mnie ta scena w finale jeszcze, nie wiem, czemu miałem skojarzenia z Naruto. <laughs> Jak tak oglądałem, bo to jest takie animcowe właśnie, wiesz, siła przyjaźni, jeśli staniemy razem, to nikt nas nie pokona.
My Little Pony Friendship is Magic.
Ale tak, to jest po prostu takie rozwiązanie dosyć kreskówkowe, więc może się kojarzyć z wieloma rzeczami.
Dobra, czy możemy jeszcze przez chwilę powiedzieć o tym, jak fantastycznie Rocket i Groot byli zrobieni w tym filmie? Bo mam wrażenie, że nie powiedzieliśmy wystarczająco
Możemy
No przecież
wiele.
rozmawiać o tym godzinę, jak dla
mówiłam,
Ale
mnie, bo...
najmniejszy włosek na jego pięknym,
Ale
tak, ale
drżącym wibrysami pyszczku, no.
jak ten Rocket mokry przychodzi tam w więzieniu, <laughs> taki zmoczony szczur biedny.
Albo jak się...
tak, jak on jest mokry, albo jak i śpi i ma przygniecione futerko na jednym boku. To są tak niesamowite wizualne dowcipy.
Tak cudowny.
No.
Czy Groot po prostu, Groot ma tak fantastyczną mimikę, albo to, że Gunn jest w stanie...
Tak.
To jest trudna sztuka, wbrew pozorom, przedstawić żart w tle, rozwinąć całą akcję w tle, kiedy na pierwszym planie coś innego się dzieje, więc kiedy tam układają plan w więzieniu i w tle przez minutę chyba obserwujemy, jak Groot już robi swoje.
<laughs> Więc musimy poczekać, najpierw mieć plan, żeby potem wykonać to jedno jeb. No cholera.
To jest bardzo ładnie rozwiązane.
Tak, no i jeszcze to, że Vinowi Dieselowi udało się jednak udźwignąć tą jedną kwestią, wyrazić no sporą gamę emocji, może to nie jest, wiesz, ogromne, ale mimo wszystko sporo, sporo był w stanie wyrazić tym jednym I am Groot.
Żeby było śmieszniej. Ja więcej słyszałam Vin Diesla w Groocie i to nawet nie w I Am Groot, tylko w jego tam jękach, okrzykach i słyszałam po prostu tembr Vin Diesla, niż słyszałam Bradley'a Coopera w Rockecie.
Tak, tak.
Ja w ogóle go nie słyszałam. Dla mnie to był półobcy głos.
Nie.
Były jakby pewne frazy były wymawiane w charakterystyczny dla niego sposób, ale dla mnie Rocket był... Właśnie to mi się bardzo podoba, że to nie był Bradley Cooper jako Rocket, tylko to był jakby... To był Rocket, to był osobny byt ze swoim własnym głosem i w sumie bardzo mi się to podobało. Co tam jeszcze było fajnego? Wszystko było fajne. Idziemy jeszcze raz. W ogóle co my tu jeszcze robimy?
Koniecznie.
Chodźmy do kina.
Nie, to jest film, który ja będę musiał sobie sprawdzić chyba na DVD i... Znaczy, to jest film, ja ten film oglądałem i ja chciałbym mieć Google Glass i puszczać sobie na nim ten film tak, żeby w każdej minucie mojego życia mieć go przed oczami. Bo po prostu to jest moja osobista kwestia.
To chyba nie jest do końca zdrowe.
<laughs> Znaczy, to jest moja osobista kwestia, po prostu tak właśnie, tak bardzo mi się podoba ta konwencja tego space fantasy. Tak fajnie jest to zrobione, napisane, wykonane.
Wszystko w tym filmie robi na mnie wrażenie i po prostu, no nawet jeśli on tam ma scenariuszowe problemy gdzieś tam w fabule, to mówię, to są problemy w fabule, ale nie w strukturze. Struktura jest, moim zdaniem, się trzyma i naprawdę to jest niesamowite przeżycie.
No, z perspektywy czytacza komiksów to jestem bardzo zadowolony z tego, jak Rocket wypadł, jak Groot wypadł, Knowhere na ekranie. To zrobiło na mnie wrażenie.
Mm. No tak, jeszcze ja tutaj ten nawet miałem skojarzenia z sagą, gdzie ja bym bardzo chciał, żeby ktoś zekranizował sagę.
No, coś w tym jest. Zwłaszcza, że ten film idzie, tu już wracamy do komiksowych wątków, ten film idzie dość głęboko w kosmologię Marvela. Może nie wyjaśnia szczegółowo, o co chodzi, ale
Bogu dzięki, bo to by było że to trochę za dużo.
no tak, i za głupio.
Mm.
Umówmy się, pomysły Kirby'ego z lat 60. Ale tak, pokazuje nam tych Celestiali, czyli właśnie Knowhere jest w głowie martwego Celestiala.
Mm.
A tam potem widzimy Celestiala na powierzchni jakiejś planety robiącego rozpierduchę. To są, że tak powiem, w skali wydarzeń komiksów Marvela to trudno o coś bardziej epickiego, jakby nie ma większej skali.
Mm.
As big as it gets. To było strasznie fajne. Zabrakło mi tylko, żeby ten pies coś powiedział. To już jako czytelnik komiksów byłbym wtedy w pełni usatysfakcjonowany.
Ale tu swoją drogą...
Ja jeszcze może wspomnę, o jakiego psa chodzi.
Radzieckiego psa telepatę, kosmonautę, no co tu więcej mówić?
Znaczy, inaczej, w filmie się pojawia radziecki pies, ale nie wiemy, czy to jest ten radziecki pies z komiksów, czy to jest tak, jak myśmy z Kamilem podejrzewali, nawiązanie do psa Łajki.
Nie, to jakby nie ma żadnych wątpliwości, że ten pies jest tam po to, żeby każdy czytelnik komiksów wiedział, że to Kosmo.
Ale właśnie to przy okazji, skoro przy tym jesteśmy, to Benicio del Toro jako kolekcjoner? Tak.
No, gra postać z kreskówki.
Tak, ale jakoś nie wiem. Być może po prostu nie miał szansy się nagrać, ale jakoś po tej scenie, po napisach, po Thorze drugim, jakoś tak, liczyłem, że będzie go trochę więcej i że właśnie będzie Del Torował po ekranie, gdzie rzeczywiście zostawi...
Spodziewałeś się więcej trochę.
Bo jednak on potrafi zrobić duże wrażenie.
Czekaj.
No.
Słuchaj, co on właściwie mówił po zakończeniu Thora? Jak on dostaje kamień, to mówi five to go, tak?
No właśnie. Jakoś tak, one down, czy coś takiego. Ale właśnie jeszcze chciałam...
No właśnie, spodziewałem się, że w tym filmie będzie nawiązanie do tego, że on ma już jeden kamień.
A ja właśnie chciałam się zapytać, biorąc pod uwagę, co się wydarzyło w jego kolekcji, gdzie jest ten czerwony kamień? Co się z nim stało? What happens next? Co się dzieje? W ogóle...
Znaczy właśnie, szczególnie, że to jest dziwne, bo...
I właśnie to jest kolejna rzecz, bo ja po zakończeniu Thora byłem przekonany, że on robi dla Thanosa, a
No właśnie też, ja już byłem przekonany, że on ma dwa i że I teraz tak dziwne, no bo oddali...
Znaczy nie ma dwa, bo on dostał tylko Eter pod koniec Thora i teraz przez chwilę miał w rękach The
Tak, Ether dostał pod koniec.
Nieskończoność.
Orb, cokolwiek to jest.
Nieskończoność jakoś tam coś.
No tak, ale teraz tak, no Ether wygląda na to, że pozostał u kolekcjonera. Tesseract jest w...
W Asgardzie.
A, w Asgardzie został teraz.
Właśnie o to chodzi, że pod koniec Thora dwójki oni nie chcą mieć Eteru, dlatego że Tesseract jest już w Asgardzie.
A, dobra. No tak, Tesseract jest w Asgardzie, no i teraz Orb jest w Nova Prime.
Nie chcą trzymać dwóch w jednym miejscu.
Nie wiem, co dalej. <laughs>
To zostają jeszcze trzy. Jezus Maria, ile oni filmów jeszcze chcą zrobić? Nie, bo na razie przewidywania są takie, że Avengers 3 to będzie Team Up Avengers Guardians of the Galaxy przeciwko Thanosowi.
No, no to by... No ale to co, no to...
To by znaczyło, że musi się przewinąć jakiś w Ultronie, w Ant-Manie i w jakimś
No, raz, dwa,
Doctor Strange będzie po
jeszcze jednym filmie. Doctor Strange.
trzy i potem Avengers trójka.
drodze.
Wiesz, oni nie muszą robić całych filmów o tym.
Nie, a Guardians dwójka kiedy mają być? Po trzecich Avengersach?
Chyba tak.
Nie wiem. W tym momencie nie wiem.
Mam jakieś, ale niejasne bardzo.
Jakbym w tym momencie miał powiedzieć, to bym strzelał, że trzeci Avengers mają wyznaczoną datę na 2016, a to na pewno nie będzie po trzecich, tylko przed trzecimi.
No, co?
Może.
Avengers 2 są w przyszłym roku dopiero.
No tak.
A kolejni będą jeszcze za 2 lata prawdopodobnie. Czyli trójkę.
No tak. No to jeszcze coś tam, no to jeszcze jest miejsce na parę filmów.
2 albo 3. No dobra, jest czas, jest miejsce.
A poza tym, umówmy się, oni nie muszą, jakby nie muszą robić całego filmu o którymś z kamieni. Może być wspomniane, no.
No, <clears throat> wygląda na to, że chcą.
No. Wiesz,
No też łatwe zagranie, łatwo się pisze takie filmy.
To prawda.
ale tak, zastanawiałam się nawet w trakcie seansu, co się stało z tym Eterem i gdzie on teraz jest.
No ale właśnie,
Czegoś mi tu zabrakło a propos kolekcjonera.
ale no tak, że jakby to jak się pojawia na chwilę, ale nic nie robi właściwie.
Ale Howard the Duck to mieliśmy.
Tak.
<laughs> Eteru nie, ale Howarda mieliśmy.
Scena po napisach. Nikt się z tego nie spodziewał.
Co nie zmienia faktu, że pierwsza scena jakby... Bo jest scena po napisach i scena po napisach po napisach. W każdym razie ta pierwsza scena jest o niczym, ale ja się turlałam po ziemi ze śmiechu. Ja wiem, że to jest banalnie prosty żart, ale ja się turlałam po ziemi ze śmiechu. Po prostu Groot jest tak fantastyczny.
Śliczne to było.
Ojej, ojej.
Spodziewałem się, że coś powie, jako ten tam pełt w doniczce.
Count?
Bo powinien takim cieniutkim głosikiem coś powiedzieć.
I am Groot!
Wtedy już bym się chyba zsikała w tym kinie.
<laughs> Szczególnie gdyby to Vin Diesel rzeczywiście po prostu powiedział swoim najcieńszym głosikiem, <laughs> który i tak potrafi zburzyć ściany.
Ojej.
Oj.
Ale tak, ale też Gunn mocno, mocno czerpie z klasyków kina lat 80. I jakby ja miałem spore skojarzenia właśnie z Orbem, z Indianem Jonesem. Właśnie zarówno w pogoni za McGuffinem, jak i to, czym ten orb jest, że po prostu niszczy ludzi, którzy są na to za słabi. No to tak nie do końca to samo, co Arka Przymierza, ale jakby pewien taki element tego w tym jest.
Tak, ale właśnie mam wrażenie, że to jest mądre zagranie Marvela, że oni jednak zatrudniają ludzi, którzy znają się na popkulturze i umieją z niej korzystać i czerpać i przeinaczać i remiksować, no.
Nie,
Nawet ten cholerny dramaturg Branagh coś z tego wydukał, no. Ja lubię jednak mimo wszystko pierwszego Thora, tylko po prostu Branagh się bawi trochę inną kulturą, <laughs> trochę wyższą, a przynajmniej próbował, mam wrażenie.
no, ja bardzo lubię.
Ja się zawsze śmieję, że pierwszy tom jest... Tom? Pierwszy Thor jest...
Chata wuja Thora.
<laughs> Nie wiesz, I have Hiddleston on the brain. Że pierwszy Thor jest taki bardzo, że tak powiem, hamletowski. Ale właśnie mam wrażenie, że to jest bardzo mądra decyzja, czy kierunek, który Marvel obrał, żeby brać właśnie ludzi, którzy umieją się bawić kinem, bo Whedon to ma, Gunn to ma, Wright to ma, ale go nie chcieli i ten Peyton Reed, którego zatrudnili do Ant-Mana, to też jest facet, który umie się bawić popkulturą, bo ja oglądałam jego poprzednie filmy. I to też jest facet, który ma polot. On jest zupełnie innego rodzaju kina, dlatego się bardzo martwię o tego Ant-Mana. Ale to też jest facet, który jakby ma z tego frajdę i to widać.
Już nie demonizujmy tak strasznie Warner Brosów. Zack Snyder też ma swoich fanów.
Ja się nawet pośrednio do nich zaliczam, ale po prostu widzę pewną tendencję.
Lepszy Snyder niż Michael Bay.
Tak.
Ale poniekąd widzę ich jako równorzędnych.
Tak.
Tylko że Snyder jest trochę większym geekiem niż Bay. I to mu się liczy na plus, ale...
Tak, Bay się onanizuje kolejnymi Transformersami, Snyder się onanizuje Sucker Punchem.
<laughs> Okej.
No i umówmy się, no to jest jeden wielki fapfest. Ja bardzo lubię Sucker Punch, ale to nie jest film, w którym należy szukać treści. Ale chyba schodzimy z tematu.
Schodzimy z tematu, tak.
Tak.
Jaki był temat?
<laughs> Guardians of the Galaxy.
Diabli wiedzą.
No, to chyba tyle od nas. Nie sądzę, żeby nam przyszły do głowy jeszcze jakieś sensowne uwagi. Nie, że te, które były do tej pory, były sensowne. Bardzo gorąco film polecamy. Wszyscy powinni na niego pójść, jeśli jeszcze nie poszli. A jeśli nie poszliście, no to co tu jeszcze robicie?
Tak. Idźcie na ten film. Jak go widzieliście, idźcie jeszcze raz.
Jako zaletę muszę jeszcze wymienić to, że ostatecznie nie ma wątku romansowego między Gamorą i Quillem.
Mhm.
Bo spodziewałem się, że tutaj pójdą po linii najmniejszego oporu.
Mhm.
Są przesłanki, że może w sequelu.
They Pacific Rimmed it.
Tak.
Tak, i to jest zaleta w tym momencie.
Ale właśnie mam wrażenie, że sporo filmów teraz tak mniej więcej rozwiązuje ten, gdzie tak troszkę musi być jakiś taki wątek romantyczny trochę, ale nie chcą go za bardzo rozgrywać, więc zawsze zostaje w takim zawieszeniu. I bardzo, bardzo, to ja się uważam, że to jest bardzo dobre rozwiązanie, bo można i zjeść ciasteczko, i mieć ciasteczko.
Ale nie, ale to dobrze.
Ci, którzy lubią takie wątki, to coś tam mają, a ci, których te wątki doprowadzają do szału, to przynajmniej mogą się pocieszyć tym, że ostatecznie to się kończy tylko na takiej przyjaźni z podtekstami.
The best kind of friendship. <laughs>